Wspólnie odkryjemy Renault KADJAR, S U V-a przystosowanego do każdego terenu. Stąd zresztą i sama nazwa. S U V to skrót od Sport Utility Vehicle, co bywa tłumaczone jako samochód sportowo-użytkowy. Samochody typu S U V albo crossovery, jak często są nazywane, to auta zaprojektowane z myślą o jeździe w cięższym terenie. Ich komfortowe wnętrza i łatwość prowadzenia czynią z nich natomiast idealne samochody na co dzień lub dla rodziny. Napęd cztery na cztery w Kadjarze czerpie z wiedzy i doświadczenia Nissana. Do wyboru mamy trzy tryby jazdy: dwa W D, Auto oraz cztery W D LOCK. W trybie dwa W D moc przekazywana jest tylko na przednie koła, co zmniejsza zużycie paliwa. Wersje dwa W D są opcjonalnie wyposażone w system Extended Grip, który zapewnia właściwości antypoślizgowe i poprawia trakcję na błocie i śniegu. Aby przełączyć na tryb auto, wystarczy przekręcić pokrętło. Na desce rozdzielczej widzimy informację o aktualnie wybranym trybie. Jak wskazuje sama nazwa, tryb auto samodzielnie rozkłada moc pomiędzy oś przednią i tylną. Na tylne koła może przekazać maksymalnie połowę momentu obrotowego. Jeśli chcemy rozłożyć moc między osiami po połowie na sztywno, wybieramy tryb cztery W D LOCK. Blokuje on dyferencjał centralny i dzieli moc pomiędzy przodem i tyłem, co zapewnia optymalne możliwości w warunkach offroadowych. Maksymalna prędkość w tym trybie to czterdzieści kilometrów na godzinę. Śnieg, błoto, piach, cztery W D LOCK poradzi sobie ze wszystkim. Offroad? Ależ oczywiście. Dzięki dużemu prześwitowi i napędowi cztery na cztery Renault KADJAR pozwoli odkrywać zupełnie nowe horyzonty. Dwudziestocentymetrowy prześwit oraz kąty natarcia i zjazdu wynoszące odpowiednio siedemnaście i dwadzieścia pięć stopni pozwalają autu pokonać kamienie, wodę, jak i strome wzniesienia. Aż się prosi o wybranie mniej uczęszczanej drogi i zjechanie z utartego szlaku. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Mamy nadzieję, że rozwiał on wszystkie wątpliwości i zaspokoił Waszą ciekawość.